Laureaci Grand Prix w kategorii gimnazjum. Magda Cimochowska, zapraszam. To jest jeden z poważniejszych tekstów o wojennej wiośnie. Proszę bardzo.
Do wiosny paryskiej tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Nie bądź w tym roku, wiosno paryska, zbyt bujna, zielona, szalona. Powstrzymaj się, miła, pohamuj w twych majowych zapędach. Pomyśl o chorej twej siostrze, o wiośnie warszawskiej i o nas, biednych przybłędach. Nie pozwól się stroić kasztanom tej wiosny prochem zatrutej w biało-różowe jedwabie. Bzom nie każ pachnieć, tak rośnie. W ogrodach warszawskich drzewa wyciągają zwęglone kikuty i krzyczą o pomstę do Boga. Pomyśl o tamtej wiośnie. Ptaki przyfruną, nie jeden zakołuje nad miastem. Pomyśli, że drogę zmylił, albo że rozum stracił. Kwiaty? Zakwitną kwiaty. Wierną trawą i chwastem porosną na skwerach śródmieścia groby naszych przyjaciół. Nie gniewaj się, wiosno paryska, nie gniewaj i nie obrażaj. Westchnij żałobną konwalią, uśmiechnij się różą polną, deszczykiem rzewnym, rzęsistym. Spłyń, moja miła, po twarzach nam, którym płakać nie wolno.
Dziękuję.